W Hua Hin bardzo wcześnie zapada zmrok, bo już około godziny 19.
Ale później też jest co robić. Zapraszamy Was na spacer po nocnym Hua Hin. Na wieczorny spacer warto wybrać się do najstarszej części naszego miasta. Hua Hin ma zaledwie 100 lat. Masywna bryła hotelu Hilton, a obok molo przy dawnym porcie rybackim. To jedno z nielicznych miejsc w Hua Hin, gdzie można obserwować spektakularne zachody słońca, a molo w piątkowe, sobotnie i niedzielne wieczory zamienia się w tętniący życiem deptak. Tu rozłożyły się stoiska oferujące bardzo bogaty wybór dań i napojów. Jest jeszcze wcześnie, na niebie ostatnie ślady zachodzącego słońca. Wkrótce to miejsce zapełni się wielobarwnym tłumem. Jest sobotni wieczór. Pięknie oświetlone, położone na palach najstarsze domy Hua Hin. Na szczycie molo zapełniły się już wszystkie stoliki biesiadującymi gośćmi. To dobre miejsce, aby zebrać datki dla pobliskiej świątyni, a darczyńcom zapewnić pomyślność i bogactwo. Przespacerujmy się wzdłuż stoisk z lokalnymi przysmakami, gdzie królują owoce morza. Trudno się temu dziwić, w końcu Hua Hin to prawdziwa mekka dla amatorów takich dań. My też chcemy dokonać przeglądu tej bogatej oferty. W końcu trzeba coś wybrać na romantyczną kolację przy brzegu morza.
To prawdziwy przysmak. Świeże grillowane ryby otoczone solą, w środku aromatyczne zioła. Tu można nawet spróbować świeżej meduzy. Sosik do niej obowiązkowy. Na patyczkach, satajach małe rybne przekąski. Lokalne, przyrządzane na miejscu słodycze.
Postanowiliśmy zatrzymać się tutaj na molo, żeby wzmocnić się, dlatego że po obfitym posiłku zamierzamy pospacerować po nocnej, najstarszej części naszego miasta Hua Hin.
Oto nasz wybór na dzisiejszą kolację. Dla wegetarianki placuszki nazywane tutaj pierożkami ze smażonego szczypiorku czosnkowego. Do tego obowiązkowo sosik. Smażone w panierce małe rybki pełne ikry, lokalny przysmak. I sosik. Chrupiące krewetki w panierce.
Jak widać, bogato zastawiony stół lokalnymi specjałami. Całość kosztowała 140 batów, czyli 16 zł, plus 5 zł kola. Można połączyć kolację z łowieniem ryb, wędkami lub siecią. A dla zmęczonych spacerem stóp na miejscu regenerujący masaż. Warto było tutaj przyjść, aby podziwiać takie widoki i spróbować dań lokalnej kuchni. Po kolacji czas na spacer najstarszymi uliczkami Hua Hin. Bary i restauracje, jest tu nawet mała chińska kapliczka. Wzdłuż ulicy drewniane domy, których część jest zbudowana na palach sięgających daleko w morze. Były plany ich wyburzenia i zbudowania tutaj nowoczesnej promenady spacerowej. Na szczęście zachowano tę klimatyczną uliczkę i jej unikalną zabudowę.
To miejsce jest dla nas bardzo specjalnym miejscem. Karun 23, bar i homestay. Dlaczego takie specjalne? Dlatego, że tutaj 11 lat temu spędziliśmy pierwszą naszą noc w Tajlandii. Po wielu, wielu wizytach w Indiach to była nasza pierwsza noc w Tajlandii. Byliśmy w Hua Hin, to była nasza pierwsza wizyta w Hua Hin. I kto by mógł przypuszczać później, że 11 lat po tym dniu będziemy jeszcze raz tutaj i to będzie nasze prawdziwe miejsce na ziemi. Pamiętasz to? Rooms Bar Karon 23.
To najsłynniejsza w Hua Hin restauracja oferująca owoce morza. Jej taras na palach sięga daleko w morze. U stóp hotelu Hilton niewielkie i wąskie uliczki to miejsce licznych barów i małych restauracji. Jest jeszcze wcześniej, około godziny 20. Niedługo będzie tu tłoczno i gwarno. W końcu jest sobotni wieczór. A to już Soi Bintabaht, słynna spacerowa ulica, niegdyś centrum nocnych rozrywek naszego miasta. Ostatni raz byliśmy tu niedługo po pandemii. Większość lokali była zamknięta, ale teraz to miejsce odradza się na nowo, choć wiele nocnych barów przeniosło się w inne miejsce przy Soi 94, tworząc nowe centrum nocnych rozrywek.
Gdy będziecie w naszym mieście, odwiedźcie koniecznie wieczorem tę jego część. To miejsce obok Cicada Market, Tamarind Market i Night Market ma swój niepowtarzalny urok. Można tu spędzić miłe chwile w weekendowy wieczór.